Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden i dzisiaj zajmiemy się rozpalaniem ognia. Oczywiście wydawałoby się, że rozpalenie ognia nie jest trudne. Mając na przykład taki palnik na pewno, nie? Zapalniczka też oczywiście ma swoje plusy, ale ja generalnie zawsze lubiłem rozpalać ogień krzesiwem i w ramach jakiegoś trenowania swoich umiejętności i jakichś innych rzeczy. Jak widzicie, mam krzesiwa Light My Fire. Tutaj mam jeszcze kilka innych krzesiw, których no nie znalazłem, jak zwykle gdzieś tam w domu się pamiętają. Kolejne krzesiwo, tu mam też taki zestaw z krzesiwem i rozpałkami w pudełku. To jest coś, co możemy sobie kupić. Stare krzesiwo magnezowe, starego wzoru, takie pamiętam ponad dwadzieścia lat temu jako pierwsze krzesiwa pojawiały się, mogliśmy je kupić. Ja akurat wczoraj używałem, bo część filmu kręciłem wczoraj, chciałem całość nagrać w terenie, lecz niestety wiejscy kosiarze nie umożliwili mi yy, nagrywanie gadania na zewnątrz. Yy, dlatego w momencie, w którym gadam, na pewno gdzieś będą się pojawiać te wstawki z wczorajszego yy, robienia podpałek. Yy, to jest Mora Survival Bushcraft. Krzesiwo, powiem Wam, trochę mnie zaskoczyło. Właśnie jest miękkie krzesiwo, będzie się szybko zużywać, ale daje naprawdę potężną iskrę i jeżeli ktoś używa krzesiwa mniej albo sporadycznie, chciałby mieć je awaryjnie, to myślę, że może to krzesiwo można też kupić osobno. Ale z nożem Mora też daje radę jak najbardziej fajnie. Krzesiwo ma swoje plusy i minusy. Ostatnio gdzieś tam na kolbie robiłem film o krzesiwach, zresztą tych krzesiw, nie wiem, Bushcraftowy robił film o tym, jak rozpalać krzesiwem. Dużo jest tych filmów, więc tak naprawdę nie ma potrzeby mm, o tym mówić. Ważnym tematem jest rozpałka. Tutaj mam taką rozpałkę Light My Fire, którą można kupić. Tu mam takiego mojego starego smolniaka, on jest, nazwijmy go średniej jakości, bo mało tej żywicy w sobie zawiera, ale generalnie też jest przydatny, też daje się nim y, rozpalać ogień. Y, ostatnio będąc na spacerze, tutaj mam paczkę po fajkach, mam tu trochę kory brzozowej, która też jest świetną rozpałką, ale nazbierałem ze świerka całą masę żywicy. Teraz się zastanawiam, czy sobie utrzeć ją po prostu na proszek i wsadzić do jakiegoś pudełka i używać jako rozpałkę, czy może nie. Oczywiście mam też korę brzozową, tutaj mam taki fajny płat i ta kora już, jak widzicie, ona sama się tak marszczy, jej w zasadzie nie trzeba mechacić nożem. Weźmiemy sobie taki mały kawałek, spróbujemy, zobaczymy, czy się nam uda uzyskać jakiś ten, jakiś płomyk. Ok.
Jeżeli zeskrobiemy sobie trochę tego, tak jak ja to robię w tej chwili, to tutaj oprócz tego, że mamy tą brzozę, mamy wiórki z krzesiwa, które też nam powinny wspomóc to spalanie. O! I teraz patrzcie, co się będzie działo. Te wiórki będą nam się teraz spalać też. O, widzicie te rozbłyski takie? Zagasimy to, żebym się nie udusił. Jak widzieliście, kora brzozy, jeżeli jest właśnie, zresztą to krzesiwo też daje fajną iskrę. Kora brzozy, jeżeli jest taka właśnie pomechacona, taka... Tu wam, wam postaram się ją bliżej pokazać. Jej już w zasadzie nie trzeba poprawiać nożem, ona jest na tyle właśnie taka fajna, odchodząca, że mm, doskonale nadaje się jako rozpałka i ciężko o lepszą rozpałkę. Tutaj mam, może wam pokażę, chyba mam gdzieś to nagranie z tego samego spaceru, na którym zebrałem i żywicę, i tą korę w tym woreczku, którym wam pokazywałem. Zrobiłem sobie takiego zawijasa. Tu jest właśnie żywica przekładana, robiona jest taka rolada, jest zrobione takie zawiniątko, zresztą wczoraj za pomocą takiego, w której było mniej tej żywicy, zresztą tą żywicę tutaj możecie zobaczyć. Ją bardzo ładnie czuć. No, ognisko wystrzeliło jak petarda generalnie, że nie było żadnego problemu. Kolejna rozpałka, oczywiście sznurek jutowy też całkiem fajnie się pali. Najlepiej go jest trochę tak właśnie rozmechacić, zrobić taką kulkę. Weźmiemy taki malutki kawałek, żeby się tu nie zakopcić. I ja robię to tak, że właśnie go tak o, rozkładam sobie na te mniejsze, tak żeby takie włókienka sobie uzyskać, ale też nie cały. Czasem robię cały, no to w zależności od okoliczności. Oczywiście pozycja rozpalania krzesiwem na siedząco, tak jak ja teraz robię, jest najmniej wygodna. Ja najbardziej lubię sobie przyklęknąć na jedno kolano i w ten sposób gdzieś to rozpalać. Przyłożymy. I jak widzicie, od razu jest ogień. Yy, tampon wata. Świetna rozpałka. Tu mam takie coś, chyba dostałem to od Wikinga z Tychów. Taka świeczka też oczywiście do rozpalania ognia. To jeżeli jesteśmy w stanie już zapalić ten knot, to później mamy takie właśnie źródło. Możemy sobie nalać tego wosku. Też fajnie działa. Yy, to pudełko, tu jest jeszcze śrut, to zostawimy. Tu mam pudełko po śrucie Crossman. No okręć się, ono się tak krzywo je chyba zakręciłem. O, teraz będzie dobrze.
Tu mam zwęgloną bawełnę. Zwęglona bawełna wygląda tak i powstała z węglenia dokładnie takiego kawałka jeansu. Jak widzicie, różnica jest naprawdę spora. Weźmiemy sobie jakiś taki faktycznie mały kawałek, który normalnie bym nie używał. Postaram się Wam to pokazać. Na małym może być trudno. Łapię? Łapię. Jak widzicie, żarzy się. Możemy obładować to jakąś suchą trawą, yy, choćby sznurkiem jutowym kawałkiem i rozdmuchać w płomień. Idealna rozpałka, chyba jedna z lepszych do krzesiwa kowalskiego, tak zwanego naturalnego. Do krzesiw Light My Fire jest dokładany taki woreczek. Możemy sobie już tutaj sobie trochę uprzątnę. Jak widzicie, możemy sobie tu wsadzić smolniaka. Możemy sobie tu wsadzić smolne szczapki, kawałek sznurka. Mogę wsadzić do mojego zawijaka brzozowego. No i na przykład przenosić tutaj sobie krzesiwko. No i mamy taki, powiedzmy, nazwijmy to woreczek ogniowy, gdzie mamy jakieś rozpałki. Możemy tych rozpałek yy, dodawać naprawdę więcej. Nie ma z tym problemu. Zwęgloną bawełnę mamy za sobą. Pokażę Wam, jak zwęglić hubę i pałkę wodną, bo to wczoraj robiłem. Generalnie mogłem tam też dorzucić kawałek yy, jeansu czy koszulki bawełnianej i zrobić sobie zwęgloną bawełnę. Yy, możemy sobie porównać te wszystkie, te wszystkie rozpałki. W dobie pandemii, która jest lub jej nie ma, w zależności od opinii, większość z nas używa y, środków takich dezynfekcji do rąk na bazie alkoholu. Jeżeli użyjemy sobie kawałka ręcznika papierowego, czegokolwiek, nasączymy sobie tym, ale nawet tutaj dam sobie tego więcej. Jeżeli nam to złapie iskrę, już nam się pali, widzicie. Więc tak samo fajna opcja na rozpałkę. Środek do dezynfekcji są takie żelowe, gęstsze, nie gęstsze. Tak samo w tej chwili na pewno nam się to sprawdza. Korę brzozową żeśmy przerobili, tutaj już wszystko żeśmy sobie powiedzieli. Tu mam pudełko, w którym zwęglałem sobie i hubę. Tu jest pełno, jak widzicie, takiego lakieru, który był w środku puszka pokryta, bo była nowa. To jest zwęglona huba. Zaraz sobie ją wyciągniemy. Kolejny fragment zwęglonej huby.
Ona jest właśnie pełno tego lakieru jest w środku. Tutaj przy kolejnych wypalaniach, jak będę sobie wypalał inne rzeczy, to na pewno tego lakieru nie będzie. Zresztą on przy rozpałce to mi za bardzo nie przeszkadza. Zaraz sobie tu wyciągniemy. O. Jak widzicie, tu nawet takimi płatami odchodzi. To się go pozbędziemy. To jest kawałek pałki wodnej. I weźmiemy sobie taki kawałeczek, odłamiemy. Resztę sobie schowamy tu z powrotem do tej puchy, bo nie będzie nam potrzebny. I wczoraj ja już się bawiłem tymi rozpałkami. To sobie zdmuchnę. Eee, pałka wodna, powiem Wam, miałem taki problem, to może za dużo powiedziane, ale faktycznie od pierwszej iskry mi się nie złapało. Yy, trzeba było naprawdę dość ostro to rozdmuchać, ale później jak się rozdmuchało, dość długo trzymało ten żar. Zupełnie inaczej niż bawełna, która spala się w miarę szybko, daje dość sporo tego żaru, ale bardzo łatwo łapie iskrę. Tutaj jest jednak trudniejsza rozpałka, taka już dla bardziej zaawansowanych. Spróbujemy teraz jakąś iskrę tu dać. No, nie złapało. Jeszcze raz. O, pękło mi. Złapało. O, udało się rozdmuchać. Ale już przygasło. Widzicie, to nie jest taka prosta rozpałka. O. Żar mamy. Ale najlepszą rozpałką na świecie bym tego nie nazwał. Przejdźmy może do huby. Znajdźmy sobie jakiś taki, tu jest taki pomarszczony. Weźmy sobie ten. Ułamiemy kawałek grzyba. Całkiem spory. I spróbujemy sobie, jak się pali grzyb. Nie zapało. O. Jedna iskierka. O, Nam się. Jak widzicie, żarzy się. Ja go tu odłożę, niech się żarzy. Ten drugi, no, ten drugi sobie wygasimy, nie będzie nam potrzebny. No, nie jest to takie proste. Wydłubałem tą iskierkę. I tą sobie zostawię. Żarzy się ślicznie. Niech on sobie tu leży. Tutaj też pewnie widzicie, ta pałka wodna też się rozkręciła, też ma dużo żaru, długo trzyma. Yy, wczoraj jak patrzyłem, to było to kilka minut. Sporo żaru. I generalnie, no bawełna też, w sumie nie wiem, jak długo pali się <laughs> kawałek bawełny, bo zawsze jeżeli już gdzieś tam yy, ta bawełna miała, powiedzmy, dość sporo tego żaru, to już od razu wsadzałem do suchej trawy i starałem się rozpalić ogień. Czasem trzeba się faktycznie dość sporo nadmuchać i nie jest to prosta czynność, ale w momencie, kiedy już nam się udaje, jest bardzo satysfakcjonujące i no, taka radość jak u dziecka tak naprawdę. Teraz sam proces węglania, czy to bawełny, czy pałki wodnej, czy, czy właśnie huby. Fajne jest to pudełko, tylko ono właśnie ma taki problem z domykaniem się. Można użyć mniejszego pudełka ze śrutu, naciąć sobie koszulek dżinsu, można użyć większej puszki właśnie, jeżeli ma się jakąś hubę, właśnie takie. Ona też mi cała tu nie chciała wejść, musiałem ją rozdzielić. Jak widzicie, tutaj sobie wykonałem mały otworek yy, jakimś tam nożem, czy gwoździem, czymkolwiek. Yy, zakleiłem sobie go tutaj taśmą, żeby mi ta bawełna nie naciągała wilgoci, żeby to było w miarę szczelne. Wrzucę sobie tutaj te resztki i tego grzyba, które uzupełnię sobie ten zapas tej bawełny. Właśnie, o, mogę sobie teraz tu kawałek grzyba wsadzić, żeby mieć. I pałka wodna też mi tu wejdzie. Taki kawałeczek. O. I sobie to zamykam. Mogę sobie to wsadzić do plecaka i korzystać właśnie przy rozpalaniu ognia. Tutaj, jak widzicie, też wykonałem otwór.
Zamknę sobie to tutaj, niech sobie to tutaj jest. Nie, nie ma sensu nosić takiej ilości rozpałki. Zresztą ja na przykład właśnie też mam tu jakiś kawałek jeansów, który na przykład zawijam to i żeby mi tam gdzieś nie latało z innymi rzeczami, jeżeli mam ten mój powiedzmy jakiś worek ogniowy, czy jakiś zasobnik, czy gdziekolwiek sobie to przenoszę. A później jak już mi się kończy, to przy kolejnym ognisku po prostu mogę uzupełnić, jeżeli już mam ostatnią rozpałkę, pociąć tego jeansu. W sytuacji awaryjnej można odciąć rękawy od koszulki bawełnianej i sobie narobić rozpałek, więc z tym tak samo nie ma problemu. Teraz sam proces tworzenia. Jeżeli już mamy przygotowaną taką puszkę. Pałka wodna była świeża, nie była suszona. Grzyb leżał tu chyba z pół roku, huba, więc generalnie już był wysuszony. Wrzucamy do tego pudełka, możemy wrzucać wilgotne. Robimy to tak samo jak robimy węgiel drzewny na przykład, w, tak, w zasadzie w ten sam sposób proces beztlenowego spalania. Wrzucamy to do ogniska i zasada jest taka, że dopóki stąd się wydziela dym, to, to musi być w tym ognisku. To jest rzecz, o której trzeba pamiętać i lepiej potrzymać to dłużej niż krócej. O, generalnie tak. Ja niektóre bawełny trzymałem bardzo długo i one też faktycznie miały te same właściwości. Jest już tak, że jeżeli zwęgli się to, co się ma zwęglić, to już tam za bardzo tej temperatury chyba się nie zwęgli nic więcej. Chyba że jest jakoś inaczej, komuś się zwęgliło i potem rozpałka nie działa, to napiszcie, ale wątpię. No nie jestem chemikiem, nie wiem jak to do końca wygląda, ale mnie się taka sytuacja akurat nie zdarzyła. Wczoraj akurat jak to robiłem, też już wyciągnąłem, ale zobaczyłem, że leci mi z tego jeszcze sporo dymu. Wsadziłem to jeszcze, nie wiem, na dziesięć minut do ogniska, dołożyłem jakichś drobnych patyków Dopaliło się, wyciągnąłem. I teraz najważniejsza rzecz, jeżeli już to zrobicie, puszka w miarę ostygła, jest jeszcze ciepła, nie otwierajcie tego wieka. W momencie, kiedy te y, zwęglona bawełna, zwęglona pałka, zwęglony, zwęglona huba dostanie powietrza, wszystko Wam się zajarzy i cała Wasza praca na marne, cała rozpałka zmarnowana. Y, najlepiej jest to odstawić na jakiś tam dłuższy czas, jeżeli już czujecie, że jest chłodne i to takie generalnie już wystygnięte bardzo, wtedy można otworzyć, a można po prostu odstawić obok ogniska i na przykład jeżeli nocujecie w lesie czy w jakimś innym biwaku, na jakimś innym biwaku, yy, po prostu zajrzeć do tego rano, bo i tak ognisko się pali, i tak to nie jest nam potrzebne. A wiadomo, że do rana na pewno wystygnie i mamy tą pewność. Yy, ja już chyba nie będę więcej przedłużał, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. Yy, oczywiście pamiętajcie o rabacie w sklepie mister Preppers, tam wpisując Morden dostaniecie pięć procent rabatu na konserwy i nie tylko. Napiszcie, jaka jest Wasza ulubiona podpałka, rozpałka, czego używacie. Czy używacie krzesiw kowalskich tradycyjnych, jak Wam się to sprawdza? Czy rozpalacie wtedy tylko, kiedy jest sucho i chcecie się pobawić w bushcraft survival? Czy faktycznie w momencie, w którym idzie burza, jest mokro, też staracie się podnosić swoje jakieś tam umiejętności survivalowe, możliwość przetrwania. Mnie zdarza się czasem w największy deszcz wybiec, może już nie teraz, ale jeszcze z dwa lata temu na przykład dużo sobie tego trenowałem. Ostatnio używałem krzesiwa mniej, ale ostatnio znowu jakoś do niego wracam i nawet rozpalanie jakichś ognisk, takich rzeczy. No zawsze sprawia mi to przyjemność wtedy, kiedy z tej małej iskierki jesteśmy w stanie za pomocą rozpałki, którą nawet kupiliśmy w sklepie, czy właśnie przygotowaliśmy, tak jak pokazałem Wam przed chwilą samemu, jesteśmy w stanie wydobyć ogień, a ogień to życie. I gdyby nie ogień, wszystko to, co jest tu dookoła i ten film, i ten internet, i te wasze komputery i smartfony po prostu nie zostałoby przez człowieka stworzone. Okej, zrobiło się filozoficznie, więc już faktycznie kończę. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia na szlaku.